Eksperci ostrzegają, to mogą być najdroższe święta w historii. Jednocześnie od wielu lat to właśnie w grudniu do śmietnika trafia nawet o dwadzieścia pięć procent więcej jedzenia. Kluczem do niemarnowania może być wcześniejsze planowanie i kupowanie tylko tego, co nam potrzeba. To teoria, a co z praktyką? Zawsze jest jakaś lista zakupów, czy zdarza się kupić za dużo?
Za dużo. Właśnie o to chodzi, nie ma żadnej listy, idziemy tak, aby iść.
Czyli spontaniczne zakupy?
Tak, spontaniczne.
Jest lista zakupów i staram się kupować tak, żeby nie było za dużo jedzenia, żeby go nie marnować i żeby ewentualnie było do zamrożenia coś, co zostanie nam.
Czy zdarza się kupić za dużo?
Teraz już nie. Teraz staram się, teraz staram się kupować tak. Planujemy tutaj właśnie z bratową, co kto robi i tak staramy się trzymać tego, co mamy zaplanowane, żeby potem właśnie nie wyrzucać zbytnio jedzenia.
Pomocne mogą być sklepy, w których na przykład mąkę, makaron kupimy na wagę i to do własnej torebki czy pojemnika. Dodatkowo produkty te często są ekologiczne od lokalnych dostawców.
Nasz asortyment to są y, sypkie produkty spożywcze, takie jak mąka, kasze, ryż y, czy fasola, czy groch. Są też herbaty, kawa, czy różne nasiona, czy owoce liofilizowane. Wszystko to jest na wagę.
Nawet jeżeli ktoś po raz pierwszy przyjdzie do nas y, tak po prostu, prosto, że tak powiem, z ulicy, ale dowie się, ok, to można zrobić zakupy do swoich opakowań, ok, można uniknąć tego, fajnie, jeszcze jakaś tam zniżka wchodzi i w pewien sposób to zachęca ludzi do tego, żeby właśnie tak robić zakupy, bo okazuje się, że to jest też i wygodne, no i wtedy się orientujemy, że ile normalnie produkujemy tych odpadów i że bardzo łatwo tego uniknąć. Także jakby, no to jest duża wartość dodana, że właśnie to też promuje tą ideę po prostu taką ekologiczną.
A jeśli już zdarzy nam się przygotować za dużo jedzenia, to nie zapominajmy, że możemy się nim podzielić z innymi, choćby za pośrednictwem lodówek społecznych czy jadłodzielni.